Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Krótko zwięźle temat Daniel Rycharski.
Dzień dobry, witam Państwa.
Danielu, jak to jest oglądać film na podstawie twojej historii, inspirowany twoją historią?
Znaczy to jest coś, do czego miałem okazję bardzo długo się przyzwyczaić, bo myśmy bardzo długo pracowali nad tym filmem, pisaliśmy go 3 lata, w sumie pracowaliśmy nad nim 4 lata, ale ja też w mojej sztuce jestem bardziej skoncentrowany i bardziej skupiony na innych, a mniej na sobie, więc jakby to było dla mnie łatwe przyzwyczaić się do tej myśli, że powstaje film o mnie.
Tak mało artystycznie, skupiony na innych. To jest dobry tytuł w ogóle naszej rozmowy. Skupiony na innych, nie skupiony na sobie. Stary, jesteś artystą. I tu w trakcie naszej rozmowy to powiesz, ja jestem najlepszy. Zrobili film o mnie, ty mordo. Ja na twoim miejscu bym tak to robił.
Ja myślę, że rzeczywiście każdy artysta jest trochę narcystyczny, ale po prostu staram się o tym nie myśleć i nie skupiam się nad tym.
Okej, ale właśnie, teraz zahaczymy lifestyle'owo. Myślałaś o tym, żeby opatentować ten dresik? Żeby jakiś zrobić merch przy okazji filmu? Stary, 20%, dam ci potem mój numer konta bankowego. Ci tak to wypromuję, że chłopaki na osiedlach będą w tym chodzić, będą myśleli, że to jest nowa moda.
Rzeczywiście pojawił się taki pomysł, moja matka ostatnio tak chodziła przy niej i mówi, przecież ja zadzwonię do tego Adidasa, oni może zrobią, wypuszczą w ogóle taką serię, przecież dlaczego ty nie zarabiasz na tym dresie? A nie wiem, jakoś ja o tym nie pomyślałem wcześniej, ale rzeczywiście może, chociaż nie, przepraszam, tak, ostatnio prowadziłem rozmowy z pewną firmą odzieżową z Londynu na temat zaprojektowania i wprowadzenia nie tylko tego dresu, ale w ogóle takiej całej linii inspirowanej moją sztuką, ale na razie ja nie mam trochę czasu na to.
Okej, rozumiem, dobrze, nie masz na to czasu. To co, takie bardzo proste pytanie, ale tłumaczące moim widzom, to co teraz? Poza oczywiście dziełami artystycznymi, poza promocją filmu, co jeszcze, Danielu?
No teraz najważniejszą rzeczą dla mnie i to, nad czym muszę się w tej chwili skupić i do czego doprowadzić, to jest nowa wystawa z nowymi pracami, dlatego że mam już duży głód zaprezentowania światu nowych prac, jakby nowych pomysłów i od 1,5 roku pracuję nad nowymi projektami, mam nadzieję, że je szybko skończę i zrobię nową wystawę, a potem, jeśli wszystko się uda, to być może zacznę pracę nad serialem reality show.
Ambitnie, ale to co, będzie coś a la Big Brother, czy zaprosisz ludzi podobnego pokroju jak ty, artystów z wrażliwą duszą, którzy są troszeczkę z innego świata? To myślę, że byłoby ciekawe. Zdradź nam, co możesz zdradzić.
Jest taki projekt, robiłem taki projekt Opieka Rodzinna w tamtym roku, który polegał na tym, że zawoziłem osoby LGBT z wielkiego miasta do rolników, u których te osoby przez tydzień mieszkały, a ja, czy poprzez instytucję Muzeum Sztuki Nowoczesnej, płaciłem tym rolnikom jakby za opiekę.
Szukasz prowadzącego?
<laughs> Jeszcze nie jesteśmy na tym etapie rozmów, ale rzeczywiście jakby dostałem z kilku niezależnych źródeł propozycję, aby z tego projektu zrobić serial reality show. I jak tylko się skończy promocja tego filmu, to zastanowię się nad tym tak poważniej.
Ale wiesz, że to byłoby cudowne ocieplenie wizerunku dla tych ludzi, którzy o was nie mają zielonego pojęcia, uważają was za jakieś strachy na wróble. Nie będziemy zdradzać, o co chodzi z tymi, znaczy wszystkie nasze strachy. Ociepla, bo stary, jak ja z tobą rozmawiam i na przykład jak jakiś widz, który raczej mógł wcześniej pisać negatywne komentarze dotyczące twojej społeczności, powie ty, spoko morda, zajebisty dres. O to też chodzi w tym filmie, bo patrząc na ciebie, to ty, stary, po prostu burzysz mury, które ktoś kiedyś dawno temu stworzył. I myślę, że ten film też temu służy. Ty czujesz się właśnie takim młotem pneumatycznym, który rozwala ten mur?
Znaczy właśnie się nie czuję młotem pneumatycznym, dlatego że młot pneumatyczny mi się kojarzy z tłuczeniem ludziom do głowy pewnej ideologii, a mi nigdy nie chodziło o żadną ideologię, tylko chodziło mi o człowieka. Dlatego te moje projekty są, często powtarzam, że są głęboko humanistyczne i głęboko chrześcijańskie, bo nie chodzi o ideologię, którą reprezentuje jakiś mój projekt, tylko chodzi o człowieka. I myślę, że to jest właśnie ta różnica między mną na przykład, a niektórymi artystami czy niektórymi aktywistami.
Okej, ale właśnie koledzy, koleżanki nie mają ci za złe, ale też inni ludzie, że Danielu, to jest syndrom sztokholmski, jak możesz być głęboko wierzącym chrześcijaninem? Nie wiem, czy ty jesteś obrzędku rzymskokatolickiego, jesteś ewangelicko-augsburski?
Czuję się głęboko katolikiem, ale tak naprawdę od już kilku lat, nie wiem, od 2-3 lat stałem się bardziej osobą bezreligijną, no ale głęboko wierzącym chrześcijaninem. No to wytłumaczę ci jakby, jak odpowiadam na ten syndrom sztokholmski, bo to jest często zarzut, który słyszę.
Dokładnie, bo przepraszam ci, Danielu, bo taki cytat pada w filmie, oczywiście jak obejrzycie, nie powiem kto, ale dlatego posłużyłem się tym pytaniem i tym wątkiem.
Ale odpowiedź jest bardzo prosta. Ja po prostu oddzielam moją wiarę od instytucji, która często jest zła, skostniała i jakby prowokuje, no właśnie homofobię.
Okej, dobrze, to w takim razie bardzo, bardzo konkretna odpowiedź. To ty wybrałeś Dawida Ogrodnika, czy Dawid Ogrodnik wybrał ciebie? Nie, oczywiście żartuję. To ty wybrałeś, że miałeś do wyboru, załóżmy kilkunastu aktorów, powiedziałeś Dawid, wybieram cię, trochę jak z Pokemonem.
Byli inni aktorzy, którzy byli, był nawet jeden taki bardzo, bardzo dobry, bardzo fajny aktor, ale i oni przyjeżdżali do mnie, do Kurówka, ja z nimi rozmawiałem, potem dzwonił do mnie Łukasz i jakby mówiłem mu, co myślę, jakie mam wrażenia, więc myślę, że jakiś tam wpływ na decyzję, generalnie ostateczną decyzję podejmował Łukasz, ale na pewno miałem na to jakiś wpływ.
A myślisz, że troszeczkę śmiechem, żartem, bo oczywiście był to dawno temu, znaczy jakiś czas temu film Borat, który spopularyzował trochę w krzywym zwierciadle Kazachstan. Myślisz, że film Wszystkie nasze strachy zrobi coś takiego swoją rodzinną miejscowości, że będą trasy turystyczne po twoim mieście, będą ludzie oglądali twój warsztat, twojej pracę?
To znaczy to nie musi być ten film, znaczy ten film na pewno wzbudzi kolejną falę zainteresowania Kurówkiem i okolicą, ale to już od lat do Kurówka przyjeżdżają nawet wycieczki PTTK z Ciechanowa, emerytów i chcą bilety kupować u sołtysa. To już od dawna się tak dzieje.
Okej, dobra. Jeżeli ktoś, zbliżając się powoli do brzegu, jeżeli ktoś pierwszy raz ciebie widzi, gdzie można zobaczyć twoje prace?
Więc takim pierwszym jakby miejscem i taką najważniejszą instytucją, z którą współpracuję od lat i która ma w swojej kolekcji najwięcej moich prac, jest Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, którego nowa siedziba się buduje tutaj za rogiem. A najbliższa moja duża wystawa, jaką będzie można zobaczyć, to jest wystawa w Szczecinie, w Trafostacji Sztuki. To będzie wspólna wystawa, duża wystawa z Władysławem Hasiorem.
Super. Można żyć z tego? Z takiej sztuki sakralno-miejskiej? Miejsko-wiejskiej sakralną?
Od niedawna udaje mi się z tego żyć, tak.
Dokładnie. Jeżeli będziecie potrzebowali jakichś ciekawych dzieł artystycznych, odzywajcie się do tego pana. Sprawdźcie film Wszystkie nasze strachy. Powiem wam tak, to nie jest moja wrażliwość, ale film serdecznie polecam. Spoko ziomek, mówię, niech on opatentuje te dresy i kupimy z moim bratem. Będziemy dumnie chodzić na kolejne premiery filmowe. Krótko zwięźle na temat Daniel Rycharski. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pozdro.